Roman Franciszek Rybarski był polskim ekonomistą i politykiem, aktywnym działaczem narodowej demokracji i przez wiele lat zasiadał w polskim parlamencie. Piastował urząd dyrektora Departamentu Skarbu Delegatury Rządu na Generalne Gubernatorstwo. Był także ofiarą niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Roman Rybarski urodził się 3 sierpnia 1887 roku w Zatorze. W 1906 roku podjął studia na Wydziale Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tam kształcił się pod kierunkiem Włodzimierza Czerkawskiego, który zainspirował go do zainteresowania się szkołą austriacką w ekonomii oraz Franciszka Bujaka w dziedzinie historii gospodarczej. Już jako student publikował prace naukowe w czasopismach takich jak Ekonomista i Czasopismo Prawnicze i Ekonomiczne. W tym okresie Rybarski współpracował jako prywatny sekretarz z Julianem Dunajewskim, dawnym ministrem skarbu Austrii. Był także członkiem Koła Braterskiego Tajnego Związku Młodzieży Polskiej Z i prezesem Zjednoczenia Młodzieży Narodowej. Studia ukończył 25 listopada 1910 roku, uzyskując tytuł doktora praw, a w tym samym roku został przyjęty do Ligi Narodowej. Rybarski studiował również w paryskiej Szkole Nauk Politycznych i odbył podróże naukowe do Włoch i USA. W 1911 roku opublikował pracę Organizacja kredytu przemysłowego w Galicji i Królestwie Polskim. 2 lata później habilitował się na Uniwersytecie Jagiellońskim, zostając docentem w 1913 roku. Podczas I wojny światowej redagował pismo Rok Polski związane z obozem pacyfistów. Mimo mniejszej aktywności naukowej w czasie wojny, w 1917 roku został profesorem nadzwyczajnym w zakresie skarbowości, a 2 lata później uzyskał profesurę zwyczajną. Po wojnie angażował się w pracę nad uzyskaniem niepodległości Polski. Był członkiem polskiej delegacji na konferencji pokojowej w Paryżu, gdzie pracował w Komisji Odszkodowań i Finansów oraz jako sekretarz delegacji do spraw ekonomicznych i finansowych. Po powrocie do kraju pracował w Ministerstwie byłej Dzielnicy Pruskiej oraz w Ministerstwie Skarbu. W 1922 roku został wykładowcą na Politechnice Warszawskiej, a później objął katedrę skarbowości na Uniwersytecie Warszawskim. Współpracował z Władysławem Grabskim nad projektem ustawy o Banku Polskim i wszedł w skład pierwszej Rady Banku. Rybarski był również aktywny jako publicysta, pisząc dla takich pism jak Gazeta Warszawska, Przegląd Narodowy, Przegląd Wszechpolski, Gazeta Narodowa i Myśl Narodowa. Jego prace naukowe i publicystyczne miały duży wpływ na myśl polityczną i ekonomiczną II Rzeczpospolitej. Wydał m.in. Handel i polityka handlowa Polski w XVI stuleciu, System ekonomii politycznej oraz Skarbowość Polski w dobie rozbiorów.
Rybarski aktywnie działał w Związku Ludowo-Narodowym, a po zamachu majowym w 1926 roku powrócił do polityki, angażując się w działalność obozu Wielkiej Polski. W 1928 roku został posłem na Sejm i prezesem klubu ZLN. W swoich wystąpieniach parlamentarnych poruszał kluczowe kwestie społeczne i polityczne, odwołując się do idei nacjonalistycznej i wolnorynkowej. W październiku 1928 roku wszedł do Komitetu Politycznego stanowiącego organ kierowniczy nowo powstałej w miejsce Związku Ludowo-Narodowego Partii Stronnictwa Narodowego. W 1935 roku, po rozłamie w Stronnictwie Narodowym, Rybarski stanął na czele grupy profesorskiej, sprzeciwiającej się totalitarnym tendencjom młodych działaczy. W czasie II wojny światowej angażował się w pracę Komitetu Obrony Stolicy i zainicjował porozumienie stronnictw politycznych. Później był też pierwszym dyrektorem Departamentu Skarbu Delegatury Rządu na Kraj. Aresztowany przez Niemców w 1941 roku, trafił do obozu w Oświęcimiu, gdzie organizował ruch oporu. Został rozstrzelany 6 marca 1942 roku za działalność konspiracyjną. W poglądach politycznych Romana Rybarskiego na pierwszym planie znajdowało się pojęcie narodu. W artykule o pojmowaniu idei narodowej podkreślał, że idea narodowa ma zachowywać to, co w narodzie niezmiennego, co nadaje mu odrębność, przekształcić pierwiastki zmienne, by podnieść wyżej poziom życia narodu, by ugruntować jego wielkość. Naród definiował w następujący sposób. Jest to trwała wspólność większej masy ludzi, wytworzona przez dłuższe ich współżycie na jednym terytorium, wspólność, która na gruncie tych lub innych jednoczących pierwiastków przejawia się w poczuciu odrębności od innych podobnych skupień. O narodzie pisał często, zupełnie bezpłodne jest poszukiwanie jakiegoś bezwzględnego kryterium narodu miarodajnego dla wszystkich wypadków oraz że jest tworem żywym, przybierającym różne postaci, zmienia się i przeobraża. Wzywał, by każde pokolenie dążyło do dorównania dziełom przeszłości, bo tylko wtedy kolejne generacje będą mogły mówić o wielkości narodu. W przypadku narodów sąsiadujących, pisał Rybarski, zachodzące relacje mogą być silniejsze, ale tu w grę zawsze będą wchodziły konflikty interesów. Jedynym prawdziwie mocnym uczuciem będzie nienawiść. Podkreślał, że naturalnym stanem relacji narodów sąsiadujących będzie współzawodnictwo, a niejednokrotnie nawet konflikt na płaszczyźnie kulturalnej, gospodarczej czy innych. Ta nieustanna rywalizacja stanowi o sile narodu, bo naród, który nie dorówna, może upaść, choć nikt na niego nie napadł, jak pole nieuprawiane zarasta chwastem, którego nikt nie sieje.
Zdecydowany zwolennik leseferyzmu, liberalizmu gospodarczego, głosił konieczność stałości prawa gospodarczego i niskich podatków, nienaruszalność własności prywatnej, szkodliwość przymusowych ubezpieczeń społecznych, monopolii i koncesji, zdecydowany przeciwnik zaciągania długów przez państwo. Roman Rybarski jest jednym z przedstawicieli krakowskiej Szkoły Ekonomii powstałej w dwudziestoleciu międzywojennym na Uniwersytecie Jagiellońskim. Ekonomiści krakowscy krytykowali etatyzm i interwencjonizm gospodarczy, które były elementami gospodarki II Rzeczpospolitej. Rybarski miał stosunkowo krótki, bowiem niespełna dwuletni epizod pracy jako podsekretarz stanu, najpierw w Ministerstwie Dzielnicy Pruskiej, następnie w Ministerstwie Skarbu. Zważywszy też, że po 1926 roku jego obóz polityczny pozostawał w opozycji, praktyczny wpływ Rybarskiego na politykę gospodarczą II RP był bardzo ograniczony. Mimo to odgrywał ważną rolę w ówczesnych dyskusjach na jej temat. Należał do tych związanych z endecją ekonomistów, którzy optowali za ograniczeniem roli państwa w gospodarce do niezbędnego minimum. Wierzył, że umożliwienie swobodnej działalności sektorowi prywatnemu otworzy drogę do wzrostu gospodarczego, w ślad za którym nastąpi poprawa położenia materialnego mieszkańców Polski. Podkreślał, że kluczem do powstania silnej Polski jest ukształtowanie licznej klasy średniej z rodzimym kapitałem. Obwiniał Sejm II RP o gorączkę ustawodawczą. Dla poprawienia warunków działalności sektora prywatnego własność prywatna musi być zagwarantowana mocniej niż przez zwyczajne pisanie ustawy. Musi być instytucją społeczną, której nie wstrząsają ani zmiany rządu, ani zmiany ustaw. Podczas trwania kryzysu w 1931 roku bronił kapitalizmu, głosząc w Sejmie: nie można mówić o upadku ustroju opartego na prywatnej własności, bo nie wynaleziono lepszego ustroju. Kapitalizm przezwycięży problemy, jeśli swoją siłę będzie czerpał z jakości i taniości swej produkcji, a nie z państwowego przywileju, ani koncesji, ani z wyłączności, nie z zamykania zakładów tych, które mogłyby taniej produkować, bo jak w pełni wolną konkurencję wyeliminuje się, to dojdziemy do upaństwowienia tej gałęzi produkcji. To jest rzecz nieunikniona. Rybarski był znany jako krytyk nadmiernego fiskalizmu, na czym nie oszczędzał także kolegi ze środowisk endeckich Władysława Grabskiego, gdy ten stał na straży finansów polskich. Zarazem podkreślał jednak, że siła podatkowa państwa jest podstawą i wyrazem jego politycznej siły. Rzeczpospolita w swej historii cierpiała zazwyczaj niedostatek w monetach. Jak przekonywał, kontynuując ten wywód pracy Ciężar podatków w Polsce, różnymi rzeczami górowaliśmy nad naszymi sąsiadami, nigdy chyba potęgą skarbu. Nie chciał, aby druga RP powtórzyła w tej mierze błędy pierwszej.
Błędem znanych dobrze z dziejów polskich, a wciąż kuszącym dla niektórych polityków, także z kręgów endeckich, było opieranie polskiej gospodarki na rolnictwie. Rybarski zalecał zachowanie równowagi między produkcją rolniczą a przemysłową. Podobnie w obrębie poszczególnych sektorów przemysłu Polska miała zbyt mało kapitału, aby go lekkomyślnie marnotrawić, lekceważąc choćby zmienne koniunktury handlu światowego. Są wszakże rodzaje wytwórczości, które muszą istnieć, choćby były popierane w sposób sztuczny, przede wszystkim związane z potrzebami obrony kraju. Z tą okolicznością stanowiącą wobec szczupłych zasobów, jakie pozostawały do dyspozycji, jeden z kluczowych problemów rozwojowych drugiej RP. Rybarski musiał się mierzyć, jak każdy trzeźwo myślący ekonomista i polityk Polski międzywojennej. Niestety zabrakło czasu, by jej sprostać. Rybarski dopuszczał pewną dozę protekcjonizmu, mającego ułatwić prowadzenie polityki wspierania polskiego przemysłu i wzmocnić jego pozycję wobec zagranicznej. Ale daleki był od poparcia etatystycznej fali, jaka ogarnęła świat polskiej polityki i gospodarki w latach 30. Gdy duża część polityków i ekonomistów uważała, że tylko bardzo aktywna rola państwa pozwoli rozwijać przemysł wystarczająco szybko, aby sprostać wyzwaniom, jakie niosły ze sobą wielkie trudności ekonomiczne Polski i zwłaszcza jej skrajne, niebezpieczne położenie geopolityczne. Ogólnie uznawał trzy formy wspierania gospodarki przez państwo. Były to uwzględnienie interesów prywatnych z interesem publicznym, tworzenie ogólnych warunków rozwoju gospodarczego, popieranie korzystnych dla ogółu inicjatyw prywatnych oraz uzupełnienie działalności gospodarczej prywatnej. Mimo liberalnych poglądów gospodarczych żywa była jego myśl narodowa. Zaobserwował konflikty na tym polu. Czasami wolna gospodarka otwiera pole do nadużyć. W niektórych dziedzinach życia zawodzi prywatna inicjatywa i interes osobisty. Z wolnej gry siły gospodarczych nie zawsze wynika układ stosunków gospodarczych i społecznych najkorzystniejszych dla narodu i państwa. Według Rybarskiego państwo może przejawiać działalność w trzech sytuacjach. Działalność represyjna. Ma ona przeciwdziałać nadużyciom wolności gospodarczej, a raczej nadużyciom pod pozorem tej wolności. Państwo powinno przez ustawodawstwo karne, cywilne i handlowe wziąć w obronę słabszego przed wyzyskiem. Nie oznacza to jakiejś kontroli nad gospodarstwem, lecz po prostu walkę z oszustwem. Działalność uzupełniająca wolną gospodarkę, w niektórych przypadkach, co uznawali nawet starzy liberałowie, zawodzi prywatna inicjatywa. Nie zbuduje ona portu, nie ureguluje rzek, ani nie przeprowadzi sieci kanałów wodnych. Lasy w rękach państwa zabezpieczają kraj przed deforestacją. Niekiedy z powodów pozagospodarczych, np. ze względu na obronę kraju, państwo zakłada i prowadzi przedsiębiorstwa fabryczne, np. fabryki amunicji.
Państwu przypada rola kierownicza w gospodarstwie narodowym. Państwo zakreśla ramy, w których rozwija się wolna działalność gospodarcza. Państwo przez zewnętrzną politykę handlową umacnia wewnętrzne więzy gospodarstwa i ogranicza je na zewnątrz. W programie gospodarczym wykazał się sceptycznością co do nadmiernego protekcjonizmu. Możemy przeczytać: zwolennik socjalizacji powinien powoływać się na dotychczasowe wyniki przedsiębiorczości państwowej. Jeśli rozumuje logicznie, powinien wykazać, że etatyzacja już działa dobre rezultaty, a więc trzeba ją rozszerzyć na dalsze dziedzinie, ale chyba nikt nie zdobędzie się na tą śmiałość. Ten argument, pomijając już jaskrawe przykłady niedowolności i rozrzutności w gospodarce przedsiębiorstw publicznych, trzeba wykazać, że gospodarka jest zasadniczo deficytowa. Nie oprocentowuje włożonego w nią kapitału. Często ten kapitał zjada, wymaga dopłat, które zwiększają ciężar podatkowy. A więc przedsiębiorstwa publiczne, w których jest blokowany olbrzymi kapitał, nie przyspieszają procesu kapitalizacji, ale ten proces hamują bezpośrednio przez swe deficyty, pośrednio przez to, że zwiększają zakres i podkopują rentowność prywatnej przedsiębiorczości płacącej podatki. Roman Rybarski, prawnik, ekonomista i polityk, zwolennik umiarkowanego liberalizmu, przeciwnik etatyzmu, patriota. Myślę, że tak powinniśmy go zapamiętać.